Dzień dobry Państwu, Dariusz Wieczorek, zapraszam na kolejny program Prosto z Parkietu, a dzisiaj moim i Państwa gościem w takim wirtualnym studio jest pan Adam Krasoń, prezes P W C w Polsce. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
E, e, oczywiście po, poroz-, porozmawiamy o wyzwaniach, jakie stoją przed firmami, przed inwestorami i przed audytorami oraz o perspektywach, e, e, polskiej gospodarki, światowej gospodarki. Mm, Panie prezesie, P W C to tak naprawdę, e, trzy wewnętrzne firmy, trzy takie organizacje biznesowe, audytor, doradca podatkowo-prawny i konsultant, e, od restrukturyzacji do strategii. Em, Obecna sytuacja gospodarcza, e, to pewnie wyzwanie dla, dla wszystkich, e, inwestorów, dla wszystkich przedsiębiorców, ale również dla audytorów. E, Trwa, e, okres publikacji raportów, e, za ubiegły rok, za dwa tysiące dziewiętnasty rok. Od waszego podpisu, od podpisu audytora bardzo dużo zależy, ale będzie też bardzo dużo zależało, bo tak naprawdę, e, to, co się dzieje z COVID dziewiętnaście, będzie, e, no, odwzorowywane dopiero w, w raportach za dwa tysiące dwudziesty rok. Em, P W C bardzo mm, dużo audytuje banków. Wiemy, że banki są bardzo blisko gospodarki. Już w tej chwili w raportach za pierwszy kwartał, e, niektóre banki tworzą dodatkowe rezerwy. Mm, Panie prezesie, mm, jak sobie radzicie z takim rosnącym, e, napięciem na linii audytor, e, klient, no i nadzór? E, wiem, że trwają rozmowy między Komisją Nadzoru Finansowego, bankami i wami. Jakie stanowisko chcecie wypracować?
Tak, no myślę, że to jest bardzo, bardzo ważny temat w tych, w ty, w tym czasie, w tych czasach, trudnych czasach. Tak jak pan wspomniał na samym początku, nazwijmy to w ten sposób, na platformie P W C mamy chyba nie tylko trzy firmy, ale ich kilkanaście różnych firm, ale oczywiście jesteśmy bardzo znani też z, z badania sprawozdań jako naszej takiej korowej działalności od, od, od wielu, nawet setek, setek lat. Temat badania sprawozdań finansowych, temat transparentnej, wiarygodnej informacji, on oczywiście jest zawsze ważny. To, to nie jest tylko temat ważny w obecnych czasach, ale, ale myślę, że w tym momencie jest to dzisiaj jak nigdy transparentna informacja, wiarygodna informacja, prawdziwa informacja, której inwestor może zaufać, jest, jest, jest na wagę złota. A oczywiście o taką informację w, w obecnych czasach, kiedy tak wiele się zmienia szybko i, i, i mnóstwo założeń trzeba przyjmować, żeby wyprodukować też dobrą informację finansową, to jest trudne zadanie. To jest trudne zadanie i w związku z tym ten okres dla, nie oczywiście tylko dla audytorów, ale dla zarządów spółek, dla rad nadzorczych, które są odpowiedzialne za przygotowanie tej informacji finansowej, jest, jest trudny. Jest trudny. Tak jak pan wspomniał, To doty-, ten temat dotyczy badania sprawozdań finansowych nie tylko sektora bankowego, dotyczy całej gospodarki, ale jak wiemy, no sektor finansowy, szczególnie banki, są takim papierkiem lakmusowym gospodarki, całej gospodarki. I, i mają trudne zadanie, mówiąc szczerze, bo już za pierwszy kwartał raporty były zrobione i opublikowane. I to był trudny moment dla banków, zdaję sobie z tego sprawę, ponieważ trzeba było przyjąć mnóstwo założeń, trzeba było zastanowić się, jak będzie się kształtował dalej rynek, jak będzie się kształtowała sytuacja na rynku, jak ona będzie wpływała, wpływała na firmy, które brały kredyty i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym to jest trudne zadanie, tym bardziej trudne, że patrząc na gospodarkę polską, na polski sektor finansowy, który jak wiemy był bardzo, jest zdrowy i był zdrowy i nam, co nam bardzo pomogło w tym ostatnim kryzysie dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziewiąty, to mimo wszystko z tej perspektywy trzydziestu lat Polska chyba ani raz nie ucierpiała w sposób znaczący, bo nawet ten kryzys dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziewiąty, no wciąż nie chcę powtarzać tego, ale byliśmy, byliśmy zieloną wyspą. W związku z tym trochę nam brakuje, myślę, wszystkim doświadczenia, jak, jak ocenić skutki takiego kryzysu, szczególnie na początku, bo mówimy o kryzysie, ale tak naprawdę nie wiemy jeszcze, jak długo on będzie trwał, jak będzie głęboki, bo to jest uzależnione trochę od tego, jak będzie się rozwijała sytuacja związana z, z kowidem. To, i to, i to jest, myślę, ten, ten trudny moment, brak troszeczkę doświadczenia nas wszystkich, jak do tego podejść. Oczywiście są regulacje, są bardzo precyzyjne regulacje, które, które oczywiście są i które powinniśmy stosować, no ale jak wiadomo, to jest zawsze troszeczkę regulacje plus doświadczenie, jak je stosować, jak oceniać tą sytuację. I, i, i to będzie trochę wyzwaniem dla, dla wszystkich stron tego rynku, czyli i banków, i, i, i nas, i, i regulatora. Chociażby patrząc na to, jak co się dzieje w tej chwili w Stanach. Oczywiście inne regulacje, inny rynek, bardzo inny rynek chociażby z perspektywy regulacji prawa pracy, bardzo szybko wzrastała, wzrosła tam liczba osób bez pracy. Banki, wydaje się po pierwszym, po pierwszym kwartale, że banki w Stanach zawiązały więcej rezerw niż chociażby banki w Europie. Ale to może być związane trochę z, inną, z innymi uwarunkowaniami i z innymi regulacjami.
Mhm.
A, a myślę, że ten okres w Europie, okres półrocznego raportowania, kiedy też będzie włączy się do tego audytor, bo tego nie musieliśmy robić za pierwszy kwartał, a za sześć miesięcy będziemy mówili, będzie takim momentem, kiedy wszyscy się, wszyscy się nad tym pochylali i, i zastanawiali, jak do tego podejść.
Dokładnie tak.
Oczywiście powiedziałem, mówię głównie o bankach, dotyczy to wszystkich, wszystkich spółek, które, które podlegają badaniu w tej chwili we wszystkich sektorach. Jest mnóstwo tematów związanych oczywiście z going concern, z kontynuacją działalności, z płynnością spółek. I to, co jest ważne, to też jak ujawniać w tych sprawozdaniach ryzyko, jak ujawniać ryzyko, które przed nami jest, które nie, nie zawsze da się skwantyfikować na ten moment, ale przynajmniej powinno być dla inwestorów, dla rynku ujawnione. I kończąc ten wątek, może dodam, że no my, my jako audytor oczywiście staramy się, naszym głównym celem jest budowanie zaufania na rynku finansowym, współpraca z, ze spółkami, yy, współpraca z inwestorami i oczywiście współpraca z regulatorem, czyli Komisją Nadzoru Finansowego.
Mhm. A panie prezesie, a jak pan ocenia działania regulatora Komisji Nadzoru Finansowego? I jednocześnie chciałbym też zapytać, bo jest trochę więcej czasu, ten okres na publikację raportów za dwa tysiące dziewiętnasty rok i za pierwszy kwartał został przedłużony. To teoretycznie jest no, korzystne dla audytorów, ale czy to nie jest tak, że będziecie mieć więcej pracy, ponieważ niektóre rzeczy już zostały zrobione, a trzeba będzie no, dodatkowo uwzględnić właśnie i ryzyko, i perspektywy kontynuacji działalności?
Zacznę od tej oceny, może naszej oceny K N F-u, znaczy regulatora. Myślę, że oceniamy bardzo pozytywnie w tej chwili, patrząc na to, co się dzieje od początku tego kryzysu, nazwijmy to od, od momentu, kiedy nastąpił lockdown, czy od tych dwóch miesięcy. Przede wszystkim chciałem podkreślić, że polski regulator jest aktywny. Jest aktywny, pojawiają się instrukcje, stanowiska regulatora w różnych tematach. O, już od, w ostatnich dwóch, dwóch miesiącach bodajże dziesięć takich różnych stanowisk instrukcji pojawiało się, których ja jestem przynajmniej świadomy. Dotyczyły różnych nowych aspektów, które się, które się pojawiły przed, nowych wyzwań przed bankami, jak na, chociażby rola banków w ramach tarczy antykryzysowej, czy, czy zaliczać to jako działalność bankową, czy nie. Jak, jak raportować do B I K u sytuację, kiedy mamy wakacje w spłacie kredytów. Różnych tych aspektów jest mnóstwo. I to jest pozytywne. To, to co też myślę, że chciałbym podkreślić, o czym pan, pan redaktor wspomniał na samym początku, to to, że między innymi z inicjatywy regulatora powstała, nazwijmy to platforma, platforma do, do dyskusji między, między bankami, regulatorem i, i audytorami, nie tylko oczywiście P W C, ale wszystkimi, które, które są zaangażowane w badanie sektora finansowego i badanie, badanie banków. I myślę, to oceniam bardzo wartościowo, jako bardzo wartościową inicjatywę. To oczywiście na koniec dnia audytorzy indywidualnie, niezależnie będą musieli wydawać opinie na temat poszczególnych badanych podmiotów, banków i nie tylko, ale w tym czasie, kiedy jest tyle różnych znaków zapytania, tyle ryzyk i jednocześnie dochodzą nowe regulacje, które niezależnie czy byłby kryzys czy nie, one się w ostatnich latach pojawiały. Jest to bardzo dobra inicjatywa, żeby ten proces był bardziej efektywnym i pewne tematy móc dyskutować, konsultować w tym gronie, bo to myślę, że będzie skutkowało po pierwsze lepszą jakością, będzie skutkowało lepszą jakością transparentności procesu i, i to chyba będzie ze skutkiem pozytywnym dla, dla wszystkich uczestników rynku. A po drugie zwiększy być może efektywność tej, tej współpracy i efektywność działania współpracy na linii audytor, bank czy, czy regulator. Także oceniam to ogólnie pozytywnie.
Mhm. Panie prezesie, wspomniał pan o tarczy antykryzysowej, to chciałbym pana zapytać, jak pan ocenia pod względem takim prawno-podatkowym tę tarczę kryzysową? Jakie sygnały odbieracie od swoich klientów? Waszymi klientami są raczej te duże firmy, tak? Ale, ale pracujecie też z mniejszymi. Z czym oni mają największe problemy? Na, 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 jakiego, na jakie wsparcie oczekują? Co jest tak naprawdę w tej chwili dla nich takie najpilniejsze?
Tak, to, to szeroki bardzo temat. Akurat tak się zbiega, że chyba, chyba wczoraj czy dzisiaj nawet jest opublikowana przez P F R informacja, że w tym momencie osiemnaście miliardów złotych zostało już wykorzystanych w ramach tarczy dla małych i średnich firm, co oznacza pomoc dla chyba ponad osiemdziesięciu tysięcy firm, które zatrudniają prawie dziewięćset tysięcy ludzi. W związku z tym, z tej perspektywy i wiedząc, że to nie jest jedyna tarcza, myślę, że program, całe podejście należy ocenić jako pozytywne. Oczywiście zawsze można rozmawiać, o, czy to jest wystarczająca skala i jak na długo to ta pomoc, jak, jak na długo tej pomocy wystarczy. Wydaje nam się w tej chwili, że najbardziej, najlepiej oceniana jest właśnie ta pomoc dla małych i średnich firm z wykorzystaniem polskiej P F R-u. To jest oceniane w tej chwili pozytywnie. W miarę szybko to funkcjonuje. Oczywiście wiedząc, że, wiedząc, że powstawała ta cała idea dość szybko i wdrażana była dość szybko, są pewne mankamenty, które słyszymy, o, słyszymy od, od klientów. Między innymi dam dwa przykłady. Jeden przykład to jest, jak definiować małe i średnie przedsiębiorstwa. Był ten problem, który został już wyjaśniony w, ostatni, w ostatnich dniach, ale to, to trochę było trudnym, trudnym tematem dla, dla firm, które starały się o tę pomoc. Innym, innym aspektem, który też słyszymy, jest dosyć trudny dla, dla, dla spółek, to jest takie bardzo formalne podejście, jeśli chodzi o proces uzyskiwania tej pomocy. I co mam na myśli? Formalne, czyli jeżeli ta, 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 ten proces występowania pomocy jest dosyć spójny, prosty, spółka nie zmieniała formy prawnej, nie, nie łączyła się, nie dzieliła, nie, nie była stabilna w ostatnich latach, to to, to działa, to to działa, ale na przykład w sytuacji, kiedy w ostatnich miesiącach, miesiącach były połączenia spółek, mergery i tak dalej, nie wszystkie dane, które są w tej chwili wykorzystywane, mogą być w łatwy sposób zweryfikowane i to powoduje, a nie ma, nie ma chyba takiej bardzo efektywnej metody porozmawiania o, o wyjaśnienia z kimś po drugiej stronie strony internetowej czy po drugiej stronie te, telefonu. I, i to trochę powoduje frustrację, że w takich tych trudniejszych przypadkach, które oczywiście jest mniej w skali całej populacji, to jest, to jest wyzwanie. To po pierwsze. Po drugie, myślę, że wyzwaniem jest trochę ogólnie to, że ta pomoc jest trochę rozproszona. Jest P F R, jest aspekt zusowski, jest aspekt oczywiście urzędów skarbowych, o którym za chwilę powiem, jest aspekt A R P. W związku z tym tych podmiotów, które są zaangażowane w tarczę, jest sporo, jest sporo regulacji nowych, sporo przepisów i oczywiście dla małych, szczególnie dla małych, średnich przedsiębiorstw jest to wyzwanie, żeby to wszystko ogarnąć, zorientować się, które opcje są najbardziej optymalne dla nich i jak szybko tą pomoc zdobyć. To jest na pewno wyzwanie. Natomiast pomijając to, no na pewno przykładem pozytywnym, innym przykładem pozytywnym poza, poza tą, który już wymieniłem, dla małych i średnich przedsiębiorstw jest chociażby fakt, że jest, zostało odroczone, wydłużony okres przygotowania deklaracji za dwa tysiące dziewiętnasty rok i możliwość spłaty zobowiązań później, bez konieczności, bez konieczności płacenia odsetek. To myślę, że się spotkało z bardzo, z bardzo pozytywnym przyjęciem wśród, wśród chociażby klientów, z którymi rozmawiałem. Co, co jest tym bardziej ważne, że wielu klientów, nie wszyscy na to sobie mogą pozwolić, ale jednak wielu klientów zdecydowało się, że służby finansowo-księgowe, podatkowe pracują zdalnie. I jest to prawdopodobnie po raz pierwszy w historii na taką skalę praca zdalna, która oczywiście łączy się z pewnymi wyzwaniami i, i na pewno ten proces będzie się, będzie coraz bardziej efektywny w przyszłości, ale to, to akurat też się dobrze, dobrze składa, że, że te terminy zostały wydłużone i spółki będą w sposób jakościowy, dobry mogły przygotować te dane w, w dłuższych terminach. Także ogólnie myślę, że, że, że jest pozytywnie, pozytywnie oceniam pomoc, natomiast oczywiście jest to, to jest to pierwszy krok. Tych tarcz już było kilka, mają być następne i, i jednym z założeń jest, jednym ze znaków zapytania jest taki, jak długo będzie trwał kryzys, jak będzie głęboki i czy na przykład w przypadku, kiedy by się pojawiała druga fala tego kryzysu, mówię z perspektywy epidemiologicznej jesienią, i, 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 i coraz głębiej wpływało to na gospodarkę, na ile nas będzie stać, aby tą pomoc wydłużać.
Mhm.
To są ważne pytania, panie prezesie, jak głęboki będzie ten kryzys. Ja tylko chciałem zauważyć, że ostatnio te prognozy formułowane przez międzynarodowe instytucje, czy Europejski Bank Odbudowy i Rozwoju, czy wcześniej Komisja Europejska, czy, czy Międzynarodowy Fundusz Walutowy są dla nas łaskawe, bo z tych prognoz wynika, że oczywiście będzie u nas recesja i to taka pierwsza od trzydziestu lat, ale to będzie spadek naszej gospodarki rzędu trzy i pół do czterech, czterech przecinek trzy procent, ale wszyscy spodziewają się, że w przyszłym roku będzie odbicie takie rzędu czterech procent. Czy pana zdaniem jest szansa właśnie na takie, taki przebieg tego tempa wzrostu w kształcie litery V? Jak pan to ocenia? Jak, jak powinniśmy odmrażać, jak powinniśmy wychodzić z tego lockdownu? Czy, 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 czy ten scenariusz, który teraz my przyjęliśmy, jest pana zdaniem odpowiedni?
Strasznie trudne pytanie. Myślę, że wspomniał Pan o, o instytucjach, które prognozują między Komisji Europejskiej czy EBOiR. Między nimi jest sporo, sporo założeń takich samych, to znaczy założenie jest takie, że polska gospodarka, oczywiście będziemy, w, będziemy w spadek, będziemy mieli duży spadek wzrostu gospodarki ujemny w tym roku i, i, i to się waha w zależności od różnych instytucji między, między trzy a cztery procent, czy, czy nawet trochę więcej. Ale jednak konkluzja jest taka, że chociażby patrząc na, na uwagi Komisji Europejskiej czy EBOR-u, że Polska i tak ten spadek będzie miała relatywnie niższy niż, niż niektóre inne kraje, szczególnie kraje Europy Południowej. Można zadać, zadać, zadać sobie pytanie, dlaczego tak się, dlaczego tak się dzieje. Tak? Oczywiście temat jest bardzo złożony. To, co mi przychodzi na myśl natychmiast w tej chwili, to to, że wchodzimy w, to, to brzmi to, że to zbyt pozytywnie, ale wchodzimy w ten kryzys, weszliśmy w ten kryzys w dobrej pozycji. Jako, jako gospodarka stosunkowo nieduży dług, historycznie niskie e, poziomy bezrobocia, jednocyfrowe, bardzo niskie. E, I to nam daje trochę przewagę w porównaniu z krajami, w których oczywiście ta sytuacja była inna na początku roku dwa tysiące dwudziestego. Oczywiście mieliśmy też większe rezerwy, na to, które to zostały w dużym stopniu wykorzystane dla pomocy socjalną w ostatnich latach. To jest ten może aspekt bardziej, bardziej negatywny, ale oczywiście były, były z tego pozytywy w trakcie ostatnich lat. Z tym jednocześnie polska gospodarka w czterdziestu procentach jest gospodarką, która, którą tworzą małe przedsiębiorstwa.
I, i jest to jest gospodarką, która jest gospodarką o stosunkowo relatywnie dużym popycie wewnętrznym. W związku z tym te wszystkie aspekty powodują, że, że być może uda nam się przejść na pewno przez kryzys, ale jednak bardziej obronną ręką niż to może się zdarzyć w, w innych państwach. Tak jak powiedziałem, szczególnie w tych, które te parametry ekonomiczne, makroekonomiczne miały gorsze na, na początku. Trudno, trudno rozmawiać o tym, czy dobrze robimy w tej chwili, luzując różne rygory, które zostały wprowadzone dwa miesiące temu, w takim tempie, jakim to się dzieje. Ja myślę, że tutaj kluczowy jednak jest nie tylko aspekt ekonomiczny, tylko aspekt współpracy między decydentami, które, decydentami, osobami, które podejmują decyzje o otwieraniu następnych sfer gospodarki, współpracy z epidemiologami, z lekarzami, którzy jednak są w stanie ocenić po stronie epidemiologicznej, w jakim tempie to powinno być robione. Dlaczego? Patrząc na taki aspekt chociażby rynku pracy, pracownika. Mówimy o prognozach makro, ale pozwolę sobie skomentować ten aspekt też z perspektywy mikro, bo, bo, bo to będzie bliskie mnie, mojemu, mojemu sercu. Chociażby patrząc na ostatnie weekendy. Ostatni weekend bardzo ciepły, Warszawa. Dało się, myślę, zaobserwować coś, co pozwolę sobie powiedzieć, może będziemy potem obserwować na skali mikro w przedsiębiorstwach. Mamy powiedzmy trzy grupy osób. Mamy osoby, które, które się boją, są przestraszone i nie wychodzą z domów. Mamy osoby, które wychodzą z domów, ale bardzo rygorystycznie przestrzegają przepisów, są w maseczkach, są w rękawiczkach. No i mamy też grupę trzecią osób, które wychodzą z domu i, i trochę ignorują wszystkie obostrzenia i przepisy. Ja przygotowując teraz, myśląc o tym, jak szybko jako P W C chcemy wrócić do, do pracy z biura, przynajmniej w pewnym sensie, myślę w podobnych kategoriach. My możemy mieć podobne wyzwania, czyli te same grupy wśród pracowników, czyli grupy osób, które będą się bały jednak wrócić do biura, będą starały się pracować zdalnie jak najdłużej się da. Ci, co będą chcieli przyjść do biura i będą rygorystycznie przestrzegali wszystkich reguł, i ci, co potencjalnie będą chcieli pracować w biurze, ale nie będą przestrzegali tych reguł. I to może doprowadzić do pewnego rodzaju napięć, konfliktów, które też się mogą przełożyć szerzej na to, jak będzie wyglądał rynek pracy. Także tych zagadnień, które wpływają na, na makro prognozy jest, jest mnóstwo i myślę, że to będzie bardzo ważny temat przez ciągły, ciągły temat do analizy, w zależności od tego, jak będzie się rozwijała sytuacja w najbliższych miesiącach.
Mhm. Panie prezesie, na, na, na koniec już chciałbym Pana zapytać o takie rady, rekomendacje dla przedsiębiorców, prezesów firm. O czym powinna myśleć ta biznesowa społeczność w najbliższych tygodniach, miesiącach? Jaka będzie ta nowa normalność, do której z pewnością wrócimy? Jak ona będzie się różnić od tego, co, co, co mieliśmy właśnie przed, przed, przed lutym? Jak ważna będzie digitalizacja? Jakie są tutaj Pana rady?
Tak, no, pierwszą radą na pewno będzie komentarz dotyczący pracowników, bo jednak w tej nowej rzeczywistości, jak ją zdefiniujemy, nadal na pierwszym miejscu będzie bezpieczeństwo pracowników. Czy będziemy pracować dalej dłużej zdalnie, czy będziemy dzielić się, będziemy pracować częściowo zdalnie, częściowo już w biurach, to bezpieczeństwo pracowników w tych nowych uwarunkowaniach, z nowymi wytycznymi pod kątem epidemiologicznym, to, to będzie jednak wciąż na, na pierwszym miejscu. Drugie miejsce, to może temat jest powtarzany przez wszystkie już możliwe przypadki, to oczywiście będzie aspekt związany z płynnością firmy, z, z cash flow i tak dalej. Nie będę tego rozwijał. Wszyscy wiemy, że to będzie w czasie kryzysu bardzo ważny temat. I na trzecim miejscu oczywiście to, co wymieniłbym to, co Pan wspomniał, to jest to, jest to, co dotyczy cyfryzacji i wykorzystania technologii. No, te ostatnie dwa miesiące udowodniły nam, udowodniły nam, że w wielu firmach będzie potrzeba o wiele szybszego podejścia do, do nowych modeli biznesowych, do zmiany tych modeli biznesowych na bardziej cyfrowe. Oczywiście to zależy od sektora, od, od, od różnych firm, w zależności od tego, na ile jest to możliwe i w jak krótkim tempie. Ale nie mam wątpliwości, że zgadzam się, nie pamiętam, kto to powiedział, ale usłyszałem taki komentarz, że ten rok dwa tysiące dwudziesty pod kątem przyspieszenia zmian modeli biznesowych i kątem przyspieszenia myślenia o cyfryzacji, on będzie w tym roku się skumuluje, skumuluje efekt tego, co być może było rozłożone bez COVID dziewiętnaście na następne dziesięć lat. I tak naprawdę na koniec dwa tysiące dwudziestego to my będziemy w takim momencie, jak bylibyśmy za dziesięć lat, gdyby, gdybyśmy nie byli zmuszeni o tym myśleć w takim szybkim tempie w sytuacji kryzysu epidemiologicznego w pierwszym, w pierwszym, w pierwszej kolejności. W związku z tym to będzie kluczowe wyzwanie dla bardzo wielu biznesów, przedsiębiorców. Jak zmienić biznes model, jak wykorzystać inwestycje w technologię, aby na tym, w tych nowych uwarunkowaniach poradzić sobie z biznesem, wiedząc też, i tutaj oczywiście można różne tezy wysnuwać, że kryzys kiedyś epidemiologiczny, miejmy nadzieję, minie, tylko pytanie będzie takie, czy większość tych zachowań konsumenckich, które się teraz pojawiają nowych, które się kształtują, czy one wróci do etapu sprzed kryzysu? Ja myślę, że częściowo wrócą te zachowania, częściowo nie. W związku z tym jesteśmy w takiej sytuacji, że cyfryzacja, digitalizacja, inwestycje w technologię i wykorzystanie technologii to będzie jeden na pewno z najważniejszych tematów przed biznesami przez najbliższe miesiące i lata.
I tutaj z tej perspektywy myślę, że taką radą, którą, którą sam sobie zadaję, ale też myślę, że powiedziałbym na głos, to jest to, że ten okres teraz trzeba maksymalnie wykorzystać pod kątem likwidacji luki technologicznej, luki kompetencyjnej pod, pod kątem technologii, tak? Czyli tak jak powiedziałem, może przyspieszamy pod tym kątem bardzo znacząco. Robilibyśmy to wolniej, bardziej świadomie, bardziej w sposób planowy. Nie mamy tego takiego luksusu w tej chwili i myślę, że ten okres trzeba wykorzystać maksymalnie, żeby tą lukę kompetencyjną w jak największym stopniu w tej chwili zamykać. I, i pod tym kątem powiem, że jako, jako firma, oczywiście jako P W C, staramy się to robić. Mamy pewnego rodzaju narzędzia, jak na przykład taką apkę, którą nazywamy P W C Digital Fitness App, którą wykorzystujemy do, do edukacji pracowników wewnątrz firmy i którą ze względu na kryzys zdecydowaliśmy się udostępnić za darmo do końca, przez najbliższe trzy miesiące na zewnątrz. Każdy może z niej skorzystać po to przede wszystkim, żeby ocenić tą lukę technologiczną, wiedzę swoją technologiczną, a jednocześnie zdecydować o niektóre programy edukacyjne, które w tej apce są, aby tą, aby tą wiedzę o cyfryzacji i, i, i różnych modelach biznesowych, które wykorzystują technologię w znacznie większym zakresie, podnieść. Także myślę, że to jest, to jest ten aspekt, który będzie jednym z aspektów najważniejszych. Pomijam inne rzeczy, które oczywiście pojawiają się i one będą ważne, jak być może temat na inną rozmowę, jak łańcuch dostaw, jak, jak wpłynie ta sytuacja na to, w jakim stopniu ten łańcuch dostaw będzie rozproszony globalnie, w jakim stopniu to ta nastąpi trochę większa centralizacja tych łańcuchów dostaw, w jakim stopniu nastąpi robotyzacja produkcji. To są bardzo ciekawe, fascynujące tematy, ale myślę, że nie, nie, nie wszystkie jesteśmy w stanie wyczerpać.
Panie prezesie, bardzo dziękuję. Tak jak pan powiedział, kryzys właśnie też stwarza pewne szanse rozwoju, między innymi jeżeli chodzi o to przemodelowywanie łańcucha dostaw, być może polska gospodarka na tym skorzysta. Serdecznie dziękuję za pana rady, poświęcony czas. Przypomnę, że moim państwa gościem był pan Adam Krasoń, prezes P W C w Polsce. Zachęcam do śledzenia naszych programów i, i naszego kanału na YouTube i do subskrypcji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.